Dziewczyny, dobry wieczór.
A, dobry wieczór, bardzo dobry.
Bardzo dobry. Zajęłyście dzisiaj pierwsze miejsce w pierwszym odcinku jubileuszowej edycji Tańca z Gwiazdami. Jak wasze emocje? I czy, Kasiu, ty jesteś w 100% z siebie dumna?
Ach, wiesz co, mogło być lepiej, no, nie oszukujmy się.
Ale ja już nie wiem, na poważnie mówisz czy nie?
No moja droga, no, sky is the limit, co mam ci powiedzieć, nie? <laughs> Takie mocne 3 na 10 bym dała.
Janja, to może ty powiesz?
No ja myślę, że na dzisiaj jest wszystko idealnie, wiesz, po prostu wszystko ułożyło się w całość i myślę, że było perfekcyjne. A jutro się okaże, co nie było dobrze, jak te emocje opadną, będziemy mogli podsumować, zobaczyć, co było nie tak, no żeby się poprawić, no nie, do następnego razu. Ale dzisiaj było idealnie i możemy się chwilę, chwilę celebrate, tak, tak, celebrate.
Chwileczkę się możemy się pocieszyć, bo było naprawdę magicznie i nie spodziewałam się, że będzie aż taki czad, bo treningi były ciężkie, wymagające. Oczywiście nie czułam się w 100% przygotowana, chyba to jest niemożliwe miesiąc tańczyć i czuć się w 100%, ale jak weszłam na parkiet, poczułam tą energię, te emocje, ja czułam, że mam taką niespodziankę, nie? Dla was wszystkich i chcę to pokazać po prostu.
A ja jaką miałam niespodziankę.
W tym momencie się czuję, jakbym zdobyła jakiś medal Mistrzostw Świata co najmniej.
A słuchajcie, Tomasz Wygoda mi powiedział, że ty możesz być czarnym koniem tej edycji. Co ty na to?
Trochę jestem taka na czarno dzisiaj chyba, dlatego super, pozdrawiam.
Ja się tak zastanawiam, co wy za tydzień pokażecie, jak teraz był taki ogień.
<laughs> No nie, my też się już trzęsiemy portkami. <laughs> Co dalej? To ciekawe.
Co dalej teraz?
Wiesz, to dla nas to też będzie zaskoczenie. No nie wiemy, co będzie dalej. No po prostu idziemy jakby czystym, otwartym sercem i otwartą głową do przodu i co wyjdzie z tego, zobaczymy w niedzielę.
Bierzemy dzień po dniu i skupiamy się na każdym kolejnym kroku. Takie są podstawy dobrego sportowego nastawienia.
Jurorzy są zazwyczaj surowi. Teraz było bardzo dużo miłych słów w waszym kierunku. Którego z jurorów ty najbardziej się obawiałaś?
Słuchaj, najbardziej obawiałam się Jani jako jurora. <laughs> Bo na tym się skupiamy, na tej energii, która płynie między nami. I to, co po prostu chcemy osiągnąć na parkiecie. Wspaniale cieszę się reakcją jurorów, było to pochlebiające. I po prostu chcę utrzymać tą dobrą pasę. No mamy teraz poprzeczkę i na pewno wydaje mi się, że jeszcze nas to nakręci.
Też mi się wydaje, że okoliczności nigdy nie mają takiej wielkiej wagi niż to, co czujesz. Ja zawsze wiem, że jak czuję, że jest dobrze, to wiem, że wszystko na zewnątrz też Ku temu będzie jakby szło.
Ostatnie pytanie. Ty od razu po występie w trakcie przerwy pobiegłaś do swojej ukochanej. Jakim ona jest dla ciebie wsparciem?
Jest ogromnym wsparciem mentalnym, fizycznym, jak widać, jest tutaj obok mnie. Pomaga mi utrzymać się przy zdrowym rozsądku, w porządku dziennym i po prostu, no, mam ogromne szczęście, że jest przy mnie.
Słuchaj, twoja ukochana dziś podbiła parkiet Tańca z Gwiazdami. Jak tobie się oglądało ten taniec z widowni? Jakie to były dla ciebie emocje?
Wiesz co, w momencie jak Basia Bursztynowicz była na parkiecie, to już się rozpłakałam. I od tamtej pory już cały czas płakałam, więc u Kasi po prostu już była kulminacja wszystkich emocji i ja znałam ten układ, byłam często na próbach, więc też to, co się tam działo na tym parkiecie, ja też sprawdzałam, okej, dobrze, teraz wiedziałam, że jakiś moment kulminacyjny jest, trzymałam kciuki, że tam wszystko się uda, nie? Więc tak bardzo też podeszłam do tego, tak, że już chciałam, żeby zrealizowały ten program, jaki mają do zrealizowania.
Wiemy, że ty Kasię bardzo wspierasz i że bardzo się ucieszyłaś, jak ona dostała tę propozycję do Tańca z Gwiazdami. Kasia tworzy parę z Janią. Mówi się, że w tańcu, i to jest jakby oczywiste, że w tańcu jest dużo bliskości. Jak ty się z tym czujesz jako partnerka Kasi?
Jania jest niesamowita i całe jej takie życie, nawet poza tańcem, opiera się na dotyku, na bliskości, więc ona, jeżeli nawet ze mną rozmawia, to trzyma mnie za rękę, poprawia mi włosy, więc to jest coś, czego my się uczymy, bo w sporcie to nie jest takie normalne i to nie znamy tego kontaktu i takiej właśnie bliskości, ale ja na maksa wspieram i na maksa kocham Janię i życzę im jak najlepiej, żeby było jak najgoręcej na tym parkiecie.
Czyli internauci tutaj nie mają się czego tak naprawdę doszukiwać i bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Słuchaj, my znamy Kasię ze świata sportu, teraz już też z mediów. Jaka ona jest w zaciszu domowym, bo tutaj jest wulkanem energii.
Wstawiłam dzisiaj u siebie na Instagramie, jak właśnie któregoś wieczoru wróciła o 23 z treningów. Była tam ponad 10 godzin pracy gdzieś tam na parkiecie. I pierwsze co jak wróciła, to chciała mi wszystko pokazać, czego się nauczyła, więc przez następną godzinę biegała po naszym małym apartamencie i po prostu robiła wszystkie po kolei swoje tam układy. Nie? <laughs> Więc niesamowicie zaangażowana, z ogromną pasją, z dbałością o szczegóły.
Oczywiście denerwuje się strasznie, jeżeli coś jej nie wychodzi, bo jest przyzwyczajona do tego, że wszystko musi robić perfekcyjnie, więc musi walczyć z tą swoją perfekcją i szukać jakichś kompromisów. A w zaciszu domowym, no różnie, no różnie. Wraca, czasami jest tak zmęczona, że jedyne co, to możemy nie rozmawiać i po prostu ja jej masuję stopy, bo stopy bardzo ją bolą.
Słuchaj, a jak ty się przyzwyczaiłaś do tego, że jednak jest jej teraz trochę mniej w domu przez to całe zamieszanie związane z tańcem?
No my ogólnie wiele lat byłyśmy w związku na odległość zupełnie, bo zgrupowania i no, widziałyśmy się czasami kilka dni w miesiącu, więc teraz tak naprawdę to jest dla mnie ogromny przywilej, że ona wychodzi z domu, wraca do domu, więc jest jej wystarczająco jak dla mnie. Ja też mogę ją odwiedzić podczas treningów, czasami wpadam, coś tam pomogę im nagrać, pokibicuję, więc jak tęsknię, to zawsze mogę odwiedzić.
Tworzycie zgraną parę? Czy chciałybyście sformalizować swój związek?
Jesteśmy w trakcie, na początku, ale już właśnie myślimy na ten temat. Notarialnie po prostu będziemy w jakiś sposób się zabezpieczać.
A jeśli chodzi o ślub?
No nie ma ślubów w Polsce jednopłciowych, więc niestety no nie będziemy, nie myślimy o żadnym tam humanistycznym ślubie, bo chciałybyśmy, żeby to miało wartość, żebyśmy były zabezpieczone prawnie przede wszystkim. Więc no taki może ślub humanistyczny, jeżeli uda nam się wszystko dopiąć na ostatni guzik notarialnie, to może wtedy o czymś takim pomyślimy. Ale póki co to taka jest bardzo logiczne i twarde stąpanie po ziemi, jeżeli chodzi o nasz związek.